W cztery oczy. Poranna rozmowa Radia Opole.
Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Zacznijmy od wczorajszego incydentu. Rzecznik PiS Marcin Mastalerek wychodzi ze studia T V P, o którym mówi, że to Komorowski Info. Histeria czy coś jest na rzeczy?
Wychodzi, dodajmy, jeszcze zanim program na dobre się rozpoczął, bo znamy historię wychodzących, tak, tak prowadzących, bo to jest dopiero historia.
W trakcie.
Panie redaktorze, proszę mnie tu nie zostawiać, tak na wszelki wypadek poproszę.
Zostanę do końca.
Ale właśnie, znamy też przypadki wychodzących gości, tym niemniej już w trakcie programu bądź tuż przy jego zakończeniu. Tutaj mamy historię z wyjściem przed rozpoczęciem. I rzeczywiście interpretacje są różne, tak jak różne są strony tej politycznej barykady i tego politycznego sporu, który obserwujemy również w wyborach prezydenckich. Zwolennicy PiSu mówią o czytelnej demonstracji, powiedzeniu te, tego wyraźnie, co wszyscy widzą. Do, dopowiedzmy wszelako, że tym argumentem, który przedstawił Mastalerek przed wyjściem, było, było to, że w ciągu długiego weekendu aż sześciokrotnie pokazywano prezydenta Komorowskiego, natomiast ani raz nie pokazano Andrzeja Dudy na antenie T V P Info.
Andrzeja Dudy.
Stąd to oburzenie i zresztą jeszcze ostrzeżenie, że do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji zostanie zgłoszony protest. Niekoniecznie wybrzmiały w związku z tym najistotniejsze być może dla kampanii rzeczy. Ot chociażby to, że w trakcie tego weekendu Andrzej Duda zaproponował rozwiązanie, które może być ciekawe w kontekście przejmowania głosów w drugiej turze po Kukizie, jeśli tak w skrócie można powiedzieć.
No do tego zaraz też wrócimy, tak.
A powiedział między innymi właśnie o obowiązkowym referendum w sytuacji, gdyby milion podpisów obywatele pod nim zebrali. I Tak, i ta informacja wydawałoby się kluczowa, czy istotna z, z tego wspomnianego przeze mnie punktu widzenia, nie wybrzmiała.
Taka zmiana konstytucji.
Więc pytanie, czy to nie jest bardziej jednak zmarnowana okazja.
No właśnie, bo media, także prywatne, mają swoje sympatie i to wyraźnie widać. No jedne portale oburzały się, że Andrzej Duda przemawiał w kościele, bo jak tak można. Z kolei inne krytykowały Bronisława Komorowskiego za wymyślenie Kościerzyna Koźla. To u nas.
No przypomnijmy zresztą, że kiedy Andrzej Duda y, wypowiadał się w kościele, to w, w nieodległej przeszłości, bo to zaledwie chyba dzień czy dwa dni wcześniej, y, Bronisław Komorowski występował na Wałach Jasnogórskich i też apelował y, i też wypowiadał się y, w tym kontekście kościelnym. Więc tutaj też właśnie y, warto widzieć obie strony. Na koś- Kościerzyna Koźle, tak to było?
Kościerzyn Koźle, tak.
<laughs> Kościerzyn Koźle.
To duża wpadka?
No, y, niech mówią źle czy dobrze, byle po imieniu, tak się powiada. Y, tutaj prezydent Komorowski pozbawił Kędzierzyn-Koźle tego imienia i nazwiska, które mogłoby wybrzmieć nazwy. Y, I znowu, w zależności od tego, kto będzie oceniał. Zwolennicy prezydenta potraktują to jako y, niewielką, być może dla niektórych nawet sympatyczną wpadkę, a ci, którzy nie potrzebują zbyt wielu argumentów, żeby go krytykować, skrytykują. Tym niemniej odnotujmy, że nigdy nie jest to jakieś takie eleganckie, jeżeli o mieście, w którym się przebywa, o miejscu, yy, znaczy przekręca się nazwę tego miejsca, czy nazwiska osób, jak to zdarzyło się ostatnio pani premier Kopacz.
przedstawiającej swojego nowego ministra sprawiedliwości, Borysława zrobiła z Borysa. Jak mamy wierzyć, że ktoś zna osobę, jak zna, mamy wierzyć, że ktoś wie, gdzie jest, jeśli myli nazwę? No nie robi to najlepszego wrażenia, choć dramatem też oczywiście ostatecznie nie jest.
Wspomniała pani o Pawle Kukizie. No, ostatnie sondaże pokazują, że jest na trzecim miejscu. To jest premia za długie lata w showbiznesie, czy za pracowitość i konsekwentny przekaz?
Pewnie i jedno, i drugie, no i właśnie w tym konsekwentnym przekazie będzie i trzecie, czyli treść tego przekazu, czyli takie kontestowanie tego, co jest. Niekoniecznie używałabym tego potocznego określenia, jakie najczęściej pojawia się w debacie, antysystemowe, raczej antyestablishmentowe, bo jednak nie podważa podstaw systemu demokratycznego, raczej proponuje jego istotne zmiany. Wiemy to naczelne hasło, czyli jednomandatowe okręgi wyborcze jest na sztandarach, ale nie tylko.
No w sobotę w Falmirowicach Kukiz ogłosił, że jego zwolennicy już wygrali, no bo się po prostu policzyli. No i niektórzy mówią, że ci niezadowoleni kandydaci to jest jakieś piętnaście procent i jeżeli się połączą przed wyborami parlamentarnymi, to mogą jesienią sporo namieszać w Sejmie.
No tak, tutaj mamy właśnie jeszcze tę perspektywę wyborów parlamentarnych, ale też drugiej tury. Pamiętajmy jednak, że nie jest to zdyscyplinowany elektorat. To nie jest jakaś, jakiś twardy elektorat, to nie jest zwarta grupa. Trochę jak w przypadku Palikota przed czterema, pięcioma już laty, tak, czterema laty,
Czterema laty?
tworzy się nowy, znaczy pojawia się nowy kandydat, tworzy się nowa, nowe, nowa grupa go popierających, ale jeszcze raz powtórzmy, niezdyscyplinowana i niejednorodna. Trudno zatem wnioskować tak jedno, jednoznacznie, jak to będzie, jak to zagra. Widziałam takie sondaże, nie wiem też na jakiej próbie to było robione, ale dotyczące właśnie sympatii zwolenników Kukiza w drugiej turze. Ponad połowa nie deklaruje pójścia do wyborów w drugiej turze, a pozostałe głosy rozkładają się dość ciekawie, no prawie porówno, ale ze wskazaniem na Komorowskiego, co w tym kontekście kontestowania establishmentu wspomniane wcześniej brzmi co najmniej dziwnie.
Bo już nie będzie na kogo.
Więc trudno tutaj wyrokować, aczkolwiek oczywiście siła jawi się jako konkretna. Zobaczymy, co z tym potencjałem zrobi Kukiz dalej.
No właśnie, Rzeczpospolita w weekendowym wydaniu zamieściła wywiad z Pawłem Piskorskim, kiedyś Platforma Obywatelska, dzisiaj Stronnictwo Demokratyczne, i on stwierdził, że Duda nie jest w stanie wygrać z Komorowskim, bo ci wyborcy antysystemowi czy antyestablishmentowi go też nie poprą, bo też jest częścią establishmentu.
I może tak być. Podkreśla, niektórzy podkreślają, że Kukiz właśnie blokuje ewentualny napływ kandydatów, co ciągle mówię kandydaci zamiast elektorat, wyborców do, do Dudy, właśnie zgarniając tych niezadowolonych, tych młodszych niezadowolonych, bo przypomnijmy, że to przede wszystkim przedział wiekowy dwadzieścia pięć trzydzieści cztery popiera Kukiza.
I oczywiście w tym kontekście Duda może się jawić jako przedstawiciel tych samych partiokratycznych struktur, jak to określa Kukiz, ale tak jak wspomniałam, te badania, które przywołałam, pokazują, że jedna czwarta zwolenników Kukiza byłaby w stanie poprzeć w drugiej turze Bronisława Komorowskiego. To gdzie tutaj ten element sprzeciwu, kontestacji? Nie, nie dałabym sobie ręki uciąć za to, że kogo oni poprą i kogo oni nie poprą.
Druga tura jest prawie pewna.
Właściwie tak, nigdy nie mówimy nigdy i nigdy nie mówimy zawsze, ale, ale wszystko wskazuje, wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują na to, że będzie. Przypomnijmy, że dwa ostatnie sondaże, jeśli mnie pamięć nie zawodzi, wskazują zniżkę notowań Komorowskiego poniżej czterdziestu procent, co już jest takim psychologicznym progiem. Dodajmy jednakowoż, że kandydat Duda nie wspina się w ostatnich sondażach ponad trzydzieści procent, które zdarzyło mu się już przekroczyć. I te, te wskazania są mniej dla niego korzystne niż dla Jarosława Kaczyńskiego pięć lat temu przed drugą turą, ale wszystko wskazuje na to, że, że druga tura będzie.
No to jeszcze na koniec zapytam o S L D. No, według tych sondaży może nie trafić Lewica w ogóle do Sejmu. Mówi się, że Magdalena Ogórek to taki gwóźdź do trumny sojuszu.
No tak, wszyscy mówią, że tego nikt by nie przewidział, że właśnie yy, urodziwa blondynka, bo, nie, bo w takich kategoriach wtedy się pojawia w tych, w tych stwierdzeniach, yy, położy kres partii i, i Millerowi jako, jako politykowi. Dodajmy, że tutaj mamy w ogóle do, do czynienia z dość specyficzną sytuacją. S L D wystawia swoją kandydatkę, która deklaruje, że nie jest kandydatką S L D, jest bezpartyjna, niezależna, tylko z poparciem S L D. Konia z rzędem, kto nadąży za tymi narracjami, ale wszystko wskazuje na to, że rzeczywiście no, sama Ogórek nie będzie miała takiego dobrego wyniku, jaki zapowiadał się na początku. Przypomnijmy, startowała z progu sześć plus minus procent.
Jako nowość, tak, pewna na scenie.
Jako nowość, ciekawostka, bo tak to zwykle wygląda, dzisiaj y, rzadko osiąga bodaj cztery procent. Y, za to właśnie na trzecie miejsce, mocne trzecie miejsce wyszedł Kukiz, a za nim gdzieś tam podąża jeszcze Korwin-Mikke. No ciekawa będzie ta obserwacja losów lewicy, bo y, nie czai się też gdzieś z tyłu inna formacja, jakaś właśnie wyrazista, konkretna formacja lewicowa z przyszłością, jeśli tak można w skrócie powiedzieć.
Lewicowa.
Więc byłaby to ciekawa i nietypowa sytuacja.
No nietypowa sytuacja jednak.
Wartościować ją też można, na pewno też czegoś na scenie politycznej by brakowało.
Pani doktor, mówimy o tej kampanii prezydenckiej ogólnopolskiej, ale mamy jeszcze takie remanenty po kampanii samorządowej u nas. Jest to kwestia sprawozdania finansowego Komitetu Wyborczego Arkadiusza Wiśniewskiego. Tutaj S L D przyjrzało się bardzo dokładnie temu sprawozdaniu, wytknęło tam różne nieścisłości, zdaniem piszących te skargi, one są teraz badane i to takie ciekawe rzecz. No, balonów miało być dwa tysiące, było podobno pięćset, wiśnie w czekoladzie rozdawane w ramach kampanii wyborczej wzięły się nie wiadomo skąd, bo nie ma na nie żadnej faktury.
To tak ci-, to ciekawie wygląda ta kampania od kuchni.
Drobiazgi, można by powiedzieć, z jednej strony balony, czekoladki, ale czasem o takie rzeczy też można się potknąć. I znowu, nie przesądzając, co z tego wyniknie, jak, jak wyglądają.
No tu prawo wyborcze nie jest zbyt surowe.
A no właśnie, ale ten posmak nomen omen przy czekoladkach akurat nieciekawy może, może pozostać. To tak jak z tą nazwą, o której wspomnieliśmy wcześniej, pomyłką w, w nazwie. Niby nieduża rzecz, ale może pozostawić pewien osad, więc, więc rzeczywiście y, kandydatom chyba warto by y, przypomnieć, że, że troska o szczegóły też jest ważna.
Znaczy, że cel nie uświęca środków w tym przypadku.
Oj, oj, powiedziałabym nawet chyba nigdy, choć nigdy nie mów nigdy.
Naszym gościem była dzisiaj doktor Ewa Skrabacz, politolog z Uniwersytetu Opolskiego. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Radio Opole. Twoje sprawy, twoja muzyka.